Człowiek, który... O, Tomek Iwan, znam go. Idź, bo zaraz w trąbę dostaniesz.
Wiele osób tak twierdzi. Wiele osób, którzy byli po tej złej stronie.
Dzień dobry, specjalne wydanie kanału Rockman za kółkiem, a przy mnie Tomek Iwan. Tomek, muszę się misiem z tobą przywitać.
Dzień dobry. Dzień dobry, cześć kochany. Ja tak się na siedząco, bo już kolana zużyte.
Przepraszam. A ja przepraszam.
Cześć, witam serdecznie. No kurczę, bardzo mi miło, że po wielu latach, dobrych kilka lat się nie widzieliśmy, prawda?
No, tyle co musiałem odpowiedzieć za swoje błędy życiowe, plus rekonwalescencja. No, 15 lat.
15 lat, kurde, jak ten czas leci. Ale okej, najważniejsze, że się widzimy w fajnych humorach, nastrojach, że wiesz, życie nasze jakoś się tam <laughs> układa.
Tak. Tak. Tomek, no ja jestem twoim fanem, zaprosiłem cię do programu, dlatego że nie dość, że cię lubię, nie dość, że mi załatwiłeś kiedyś zjazd do motocykla betonowy, gdzie <laughs> wszyscy mieli inne zachcianki, a ja chciałem tylko motocykl wyprowadzać swój i spełniłeś mi to marzenie.
Walczymy, walczymy. Stara historia, stara historia, tak.
Tak. Natomiast słuchaj, Tomek, powiem ci, że już jak odbywałem karę za swoje grzechy, to oglądałem cię w telewizji na ławce z trenerem Nawałką, uśmiechniętych zawodników, jak się rzucaliście sobie na szyję, to aż miałem dreszcze, powiem.
No właśnie, no niestety tych takich momentów jest coraz mniej w naszej polskiej piłce. Mam nadzieję, że nadejdą wkrótce, bo to też nie jest tak, że nasze momenty były najlepsze, już nigdy nie powrócą. Na to czekamy. Mamy teraz nowego selekcjonera Michała Probierza, ale też widzimy, że to nie jest takie proste wszystko osiągnąć sukces. To nie jest tak, że ktoś sobie założy garniturek, stanie przy linii, za tym idzie dziesiątki, setki godzin pracy po nocach.
No nie. Hektogodziny.
Metodyka pracy Adama Nawałki no była taka, że ludzie sobie nie zdają sprawy. On kładź się o 4:00 spać praktycznie codziennie, jakieś gigabajty informacji przetwarzanych każdego zawodnika. Nic się nie bierze z niczego. Za każdym sukcesem stoi praca konkretnych ludzi, zadaniowość, każdy wie, co ma robić, no i dlatego były tego efekty, więc no czekamy teraz <laughs> na ponowne sukcesy polskiej reprezentacji. Cieszę się, że pomimo, że były gdzieś tam w miejscu odosobnienia, miałeś możliwość oglądania tych naszych sukcesów i myślę, że też tobie wtedy dawało to trochę siły i serducho rosło.
Tak, pamiętam, jak byłeś na ławce rezerwowych, jak skakaliście do każdej bramki, ja mówię współwięźniom, o Tomek Iwan, znam go, idź, bo zaraz w trąbę dostaniesz.
<laughs> Lepiej było się nie chwalić, nie? Mówiąc, co ty za bajery tu opowiadasz.
Ale tak samo było później, wiesz, siedzę, siedzę, siedzę i była powtórka Kuba Wojewódzki Show i mnie zobaczyli u Kuby.
A, no właśnie, no widzisz, no tak to nieraz życie pisze własne scenariusze. Ja też wcześniej nie myślałem, że jeszcze będę przy reprezentacji z orzełkiem na piersi. Tak życie napisało taki scenariusz, że dostałem propozycję od selekcjonera Nawałki. Oczywiście było później 5 lat wspaniałej przygody z polską piłką, więc cieszę się, że też gdzieś byłeś ze mną, przy mnie, przy reprezentacji.
Tomek, to były piękne czasy, ale powiem ci, że z perspektywy 15 lat, które minęły, to tak. Nigdy nie byłem bardziej szczęśliwy jak teraz w trzeźwości. Sprzedaję tą energię ludziom, którzy się borykają z ciężkimi rzeczami i jestem u ciebie dzisiaj i przedstawimy naszym internautom dwie rzeczy. Pierwsze to zamieniam nałogi na pasję i ty dysponujesz dwoma pasjami. Jedna pasja to sport, który zamienia każdy nałóg w coś pięknego. Przede wszystkim zdrowie. I druga rzecz, miejsce, w którym się znajdujemy, to nie jest miejsce, to nie jest w Lidlu, nie jesteśmy. To jest <laughs> miejsce, gdzie jak tutaj wszedłem, to mówię, ja stąd nie wychodzę. Przepiękna galeria twojej żony.
Tak, to jest galeria, może najpierw zacznę od tej pasji sportowej. No myślę, że wielu ludzi potrzebuje pasji w swoim życiu.
Dobrze.
Często właśnie w tych trudnych momentach, żeby mieć taki substytut. Często jest to sport. Ludzie rzucają nałogi, idą w sport, biegają maratony, triatlony, poznają swoje nowe możliwości i widzą, że życie naprawdę może być piękne bez tego całego syfu.
Tak.
Miejsce, w którym się właśnie, bo też trzeba do tego nawiązać, że to nie jest przypadek, że sobie siedzimy w tle jakieś obrazy albo pizza z bitcoina złotego, o której zaraz powiemy.
Tak. O której zaraz powiem.
No to jest miejsce mojej partnerki, powiedziałeś żony, tak, która też ma pasję. Ja jej w tej pasji pomagam. Zawsze się śmieję, że jestem tutaj najlepszym pracownikiem, bo przyjdzie, przypilnuje jak swoje, a do tego <laughs> jeszcze nie weźmie pieniędzy.
Aha.
Więc wspieramy siebie nawzajem. Ona faktycznie stworzyła pierwszą galerię pop-artową w Polsce, pełna kolorów, tak jak tu widzimy. To stanowi jej pasję i to widać, słychać i czuć, jak ona o tym opowiada. Tą pasją zaraża innych, bo też chyba też trochę można poczuć, <laughs> że też jestem tą pasją zarażony. Ja znowu zarażam kolejnych i tak to się odbywa. Natomiast miejsce absolutnie przepiękne, trzeba trochę zareklamować.
To zaprośmy może.
Tak, Galeria Kawaii, pierwsza i jedyna galeria pop-artowa w Polsce, świetne różne rzeczy, mieszcząca się w Elektrowni Powiśle na pierwszym piętrze. Zapraszam, nie każdy, nie przychodźcie tutaj tylko, żeby kupować obrazy, żeby zobaczyć. Może właśnie zarazić się jakąś taką pasją do tego wszystkiego.
Słuchajcie, będziemy sobie dzisiaj robili selfiaczki z tym, co tu się dzieje. Będą na Instagramie, oglądajcie nas. Coś nieprawdopodobnego. Wyobraź sobie, Tomek, ile mają w sobie koloru ludzie, którzy takie kolorowe rzeczy robią. To jest niesamowite.
No myślę, że ten kolor sobie powinniśmy mieć, niezależnie od tego, co robimy. Twoja pierwsza reakcja była wow, jakie miejsce, jak to jest kolorowo. Faktycznie mamy teraz szarzyznę za oknem, ale ten kolor musi być w nas.
Tak, bo ja ci powiem teraz przypadkowo, jak byłem w celi więziennej, słuchaj, co było pierwszą rzeczą, na co zwróciłem uwagę, nauczyli mnie to starzy recydywiści, nie? Słuchaj, mówili tak, weź pestkę słonecznika, Trochę ziemi ze spacerniaka, w słoiczek, jedną łyżkę wody i ten on ci będzie rósł do 15 cm i ci upada. Nie wiadomo dlaczego. I słuchaj, ja codziennie patrzyłem na ten pestkę słonecznika, gdzie to na to zwracasz uwagę na wolności?
Jak rośnie.
Słuchaj, i on jak mi wykiełkował, to ja do wszystkich cel waliłem, że rośnie u mnie, nie? To mi mówili, że cię lubi. I potem 15 centymetrów, jak on mi opadł, to mało się nie rozpłakałem, ale była, wiesz, jakby życie. I jak wyszedłem stamtąd, zacząłem, tak jak powiedziałeś właśnie o sporcie, dostrzegać życie na trzeźwo jest największym hajem na świecie.
No, wiele osób tak twierdzi. Wiele osób, którzy byli po tej złej stronie i szczęśliwie znaleźli się po tej drugiej stronie, no twierdzą, że życie to jest największy haj. Ja mogę tak powiedzieć o sporcie, który jest też swojego rodzaju narkotykiem. Nieważne, czy jest piłka nożna, czy inne. Jeżeli gdzieś się tym zarazisz, złapiesz pasję, to staje się częścią twojego życia i nie bez kozery sport i kultura fizyczna jest tak ważna, jest ważnym elementem naszego życia. Mniej ludzi choruje, mniej ludzi pada w uzależnienie, mniej dzieci siedzi przy komputerach, telefonach. No sport w życiu jest bardzo istotny.
Czyli możemy do galerii kierować ludzi, którzy dzwonią do mnie z internetu i mówią, no dobra, proszę pana, pan robi, zamieniam nałogi na pasję, muzyków pan nagrywa, ale ja nie umiem na niczym grać, ja na przykład maluję, to można ich zapraszać.
Oczywiście można ich zaprosić, niech sobie zobaczą, jakie tutaj są dzieła. No dzieła sztuki, nie chciałbym to tak nazywać, bo to jest jakaś ocena osobista, ale niech sobie popatrzą, może to ich zainspiruje. To są naprawdę, różnorodność tych prac, jak sam widzisz, jest tak wielka, że może to ich zainspiruje właśnie do działania, do malowania, może do czegoś innego.
Jak będziemy gadali później przy montażu, to ja pokażę zdjęcia poszczególnych tych porobię, bo nie jestem w stanie, na razie zrobiłem, wiesz, 180.
Koniecznie. My mamy tutaj taki suchy kadr, w którym pewnie jesteśmy, jest bitcoinowa pizza, w ogóle śmieszna historia.
Tak.
Nie wiem,
Ale jest, a z ananasem jest czy nie?
wiesz co, pizza nie może być z ananasem, jest bitcoinem ze złota.
Ja wiem. Był u mnie Vito Cassetti, ja go zapytałem, co się dzieje, jak we Włoszech zamawiasz pizzę z ananasem. To on mówi, że karabiniery przyjeżdżają.
Karabinieri tak. I podobno też ketchup, jak też czy tam jakieś różne inne te.
Tak.
Co kraj to obyczaj. My mamy też swoje zwyczaje jako Polacy. Ta nie jest z ananasem i to jest fajna historia. Nie wiem, czy ją teraz opowiemy, czy jeszcze do tego wrócimy.
Może powiedz teraz o tej pizzy trochę, bo to jest ciekawostka.
Tak, bardzo, bardzo szybko. To, słuchajcie, ten eksponat stworzył polski artysta Wiesław Ziętek, mieszkający we Francji. Bardzo kreatywna głowa, robi świetne rzeczy. Ale do meritum. Papa John's to jest pizzeria, która zarejestrowała pierwszą transakcję bitcoinową na świecie. Człowiek kupił dwie pizze wartości około $40 za 10 tysięcy bitcoinów. Wyobraźmy sobie, że dzisiaj 10 tysięcy bitcoinów to jest 550 milionów dolarów. Czyli zapłacił gościu prawie 400 milionów dolarów za pizzę. No i to jest taka symbolika, właśnie ta pizzeria Papa John's, Bitcoin, no i z tego już też można zrobić dzieło sztuki, nie? Które tutaj, to jest tak, w kartoniku, ktoś może, kto posiada bitcoiny, może sobie postawić, jak posiada bitcoiny, to na pewno też go będzie <laughs> stać na taką pizzę.
Ja to ładnie pokażemy. No i mnie inspiruje jeszcze karta American Express za tobą z Al Pacino, no mistrz.
Klasyka, klasyka, ale to pewnie też pokażesz, no to takie, wiesz, gangsterskie kiedyś nasze czasy, oglądaliśmy to wszystko w telewizorze, więc to...
No. Pokażę. Czy był tu Robert Lewandowski?
Roberta jeszcze nie było, ale my jesteśmy tutaj od niedawna, więc dużo osób, wczoraj był na przykład po raz pierwszy dopiero Misiek Koterski, który też od razu wrzucił relację, też jest zakochany w tym wszystkim, co to zobaczył. Wielu ludzi. Dzisiaj miałem okazję, z racji tego, że zastępuję szefową, miałem okazję tutaj być, wszedł człowiek, który czeka na żonę, która jest u fryzjera akurat i był tak zaskoczony tym, co tutaj zobaczył, więc reakcje są naprawdę pozytywne. Sami się przekonajcie, po prostu wpadajcie.
Tomek, bardzo ci dziękuję, że mnie tutaj zaprosiłeś, ja jestem pod wrażeniem. Jak skończymy ten wywiad, to jeszcze porobię sobie tutaj zdjęcia, bo z przyjemnością pokażę, wiesz, z każdym z miejsca.
Pokazuj wszystko, wpadaj kiedy chcesz, niech twoi widzowie też wpadają zobaczyć.
Jest tutaj super.
Mam nadzieję, że na tyle ciekawie o tym opowiadamy i z pasją, że wielu chętnych znajdzie się, żeby tutaj nas odwiedzić. No kurczę, ja dziękuję za odwiedziny.
To ja dziękuję, Tomek, wszystkich internautów, słuchajcie, którzy oglądacie nas, mój kanał, ten co mówicie, piszecie mi, że was motywuje. Jeżeli ktoś nie jest muzykiem, a na przykład maluje coś, nie wiem, dzierga, rzeźbi coś, wpadajcie do galerii w Warszawie na Powiślu, na pierwszym piętrze w
Żongluję piłką, tak. W elektrowni. Elektrownia Powiśle, pierwsze piętro na pewno znajdziecie, to jest tak kolorowo, że z daleka widać.
Elektrownia Powiśle. Nie chcę się wychodzić i ludzie, którzy mnie znają, a wiedzieli, że będę u ciebie, prosili, żebyś pozdrowił tak. Roberta Lewandowskiego, Grosika koniecznie.
O, no oczywiście.
Bardzo lubią wszyscy tego, jak ma na imię, co odszedł wcześniej, taki, czekaj.
Tak, Kuba Błaszczykowski.
Kubę Błaszczykowskiego koniecznie pozdrowić, Grosika, Turbo Grosika.
No. Kuba też robi fajne rzeczy, bo też ma swoją fundację, też pomaga ludziom, oczywiście.
Tak? Oj, to wielkie pozdro dla niego.
Organizuje imprezy, więc też wie, że oprócz bycia sportowcem, idolem młodzieży też można pomagać i on to robi świetnie.
No właśnie jakoś sportowcy mają takie serducho, ale jeszcze ci powiem taką ciekawostkę, jak brałem się za ten internet, za tą influencerkę, to córka mnie namówiła, mówi, tato, nie tańcz tych głupich piosenek, mówi, bo to idiotyczne jest. Ja mówię, co mam robić? Ona mówi, opowiadaj o sobie, tylko szczerze. Ja mówię, córcia, czy ty chcesz, żeby nastąpiła seria tajemniczych samobójstw w Warszawie? Ona mówi, niech nastąpi. Nie, no i się okazało, że ten kanał jest motywacyjny.
Ale wiesz co, też się z nie zgodzę, bo muzyka też trochę jest moją pasją. Też znam wielu muzyków, też tak się poznaliśmy.
Tak.
Byłem kiedyś u ciebie w studio. Widziałem, jak to się robi, jak się muzyka tworzy. Znam, wiesz, Marka Kościkiewicza, to są moi przyjaciele, którzy... I to też jest wspaniała sprawa. Myślę, że tą pasję można odnaleźć wszędzie. Jeżeli ktoś Coś robi z pasją, to efekty są zawsze najlepsze.
Super.
A ty to teraz robisz też swój kanał z pasją, więc mam nadzieję, że ta liczba twoi, bo wiadomo, że teraz w tych czasach wszystko <laughs> przelicza się na lajki, cyferki,
Tak. Tak. Zwłaszcza jak się ma średni wiek żółwia i ciężko robotę dostać.
ale się nie poddajesz. Jest pasja, jest praca i jestem przekonany, że więcej, jeszcze raz to powtórzę, więcej pracy, więcej szczęścia.
Tak.
Pracy wkładasz dużo, szczęście na pewno będzie ci sprzyjało.
Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję. Pozdrów Miśka. Powiedz mu, że równo z nim mam 10 lat trzeźwości i żeby nie dzwonił do mnie, jak chcę na balety iść.
<laughs> Myślę, że ani on nie zadzwoni do ciebie, ani ty do niego, bo już na balety nie chodzicie.
Ale mam, pokażę ci zdjęcie jeszcze jego legendarne, jak jeszcze byliśmy na futrowaniu u Kuby.
No to były czasy, ale wiesz, to też jest fajne, że zobacz, i ty, i Misie, kurczę, znaleźliście gdzieś swoją dla siebie jakąś taką płaszczyznę, gdzie się rozwijacie i pomagacie też innym.
Oczywiście. Oczywiście. Pomagamy i powiem ci, że sprawia mi to przyjemność. Oczywiście trochę, jak to się mówi, straciłem lat życia na te niepotrzebne baletowanie, ale mam to szczęście.
Wszystko w życiu jest po coś.
Tak.
I teraz, gdybyś tego nie stracił, nie byłbyś teraz tym, kim jesteś i nie miałbyś tego w głowie, nie wiedział, jakie przemiany następują.
Pewnie tak.
Tak samo Misiek. Ja byłem z Miśkiem, to był jest moim przyjacielem, był, nie był, później go straciłem na moment, ale wrócił teraz jako jeszcze mocniejszy przyjaciel. Wiele czasu z nim spędziłem razem i też trudne jest dla osób, które, że tak powiem, obcują z osobami uzależnymi, przejść przez to wszystko.
Tak.
To są historie, gdzie ci giną pieniądze, gdzie dzieją się dziwne rzeczy, ale właśnie wyjście z czegoś takiego, no dla mnie na przykład Misiek i ludzie i ty tego pokroju, to jesteście takimi bohaterami.
No tak. Tak. No właśnie mnie zapraszają na terapię lekarze teraz, ja mam siedzieć i tylko opowiadać swoją historię. Oczywiście hejt też mam, wiesz.
Hejt jest zawsze, bo słuchaj, ile ja mam hejtu, to też nie chcę mówić, ostatnio zostałem okradziony dosyć grubo, ale pierwsze, co mnie uderzało, to hejt ludzi.
No. To czekaj, ja powiem, Daro, ty słyszysz, Tomek mi się pożalił dzisiaj, że go okradli, tam sprawdź, czy ma ten rewir w Łomiankach.
No właśnie, co wy gangusy, stary gangus, chyba już z obiegu wybiegliście, nie?
No właśnie, my to sprawdzimy. My to sprawdzimy, kto tam się...
Sprawdźcie, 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 czyli jeszcze sprawa, no jakiś miesiąc temu, sprawa nie jest zamknięta, dwóch ludzi, wszystko jest nagrane, przeskakują przez płot, byłem akurat wtedy na meczu, 15 minut im to zajęło.
Tak, kiedy to było? Miesiąc temu. Dwóch ludzi? Tomek. Zaraz ufundujemy jakiś autograf Roberta i się znajdzie.
Jest tak, ja funduję autograf Roberta z koszulką.
Szukamy... Mam pomysł. Słuchajcie, szukamy 60-ki zacnej, <laughs> która sprzeda dwóch ludzi, co okradli Tomka.
Tak jest. Już jest komunikat.
Tak.
Przy okazji widzisz, wiele spraw tego spotkania można załatwić, ale
Tak. Teraz jest moda na 60-ki. Proszę, przysyłajcie na Rockman za kółkiem zgłoszenia. Niespodzianka będzie bardzo dobra.
bardzo dobra, tak jest, zapewniam.
<laughs> Jeszcze raz, dziękuję bardzo.
Dzięki, dzięki.
Jezu, super.